Dzień dobry, zapraszam Cię do pukania czterodniowego wyzwania dotyczącego finansów i zarabiania. Jeśli Twoje przekonania finansowe dotyczące pieniędzy, do-, dotyczące wygrywania, dotyczące konkursów są niewspierające i masz wokół tego tematu mnóstwo emocji, to to wyzwanie jest dla Ciebie. Opukaj i zauważ, co się pojawi podczas opukiwania i co się zmanifestuje w Twojej rzeczywistości. Wykonaj zatem ze mną pierwszą rundkę. Punkt karate. Mimo że jestem przekonana, że nie wygram w lotto, bo do tego trzeba mieć szczęście, a ja nie mam szczęścia w grach, akceptuję to przekonanie i otwieram się na zmianę. Mimo że kupuję losy lotto z nadzieją, że coś wygram, ale do tej pory to się nie wydarzyło, bo to niemożliwe, abym akurat ja wygrała. Otwieram się teraz na zmianę i otwieram się na przyjęcie dużej kwoty pieniędzy. Mimo że czuję złość, rozczarowanie i smutek, bo jeszcze nigdy nie wygrałam w lotto, wątpię, że wygram jakąkolwiek kwotę, a co dopiero milion. Otwieram się na to, że wszystko mi sprzyja i od teraz każdy mój los wygrywa. Punkt brew. Kupuję losy lotto z nadzieją, że wygram. Chociaż w głębi siebie chyba nie wierzę, że to jest możliwe. Do tej pory nic nie wygrałam i nie wierzę, że to się zmieni. Trzeba mieć szczęście, aby wygrać, a ja tego szczęścia nie mam. Tylko nieliczni mogą wygrać. Zamknęłam się na możliwość wygranej. Nie, to niemożliwe, abym wygrała milion. To niemożliwe, aby ta kwota pojawiła się u mnie tak lekko i łatwo. To by było zbyt proste.
Dlatego odrzucam wygraną, odrzucam milion. A co jeśli do tej pory nie wygrałam w lotto? Bo byłam zamknięta na taką możliwość. Uwalniam brak wiary w wygraną. Uwalniam opór przed wygraną. Uwalniam złość i rozczarowanie. Uwalniam smutek z tego powodu. I teraz decyduję się to zmienić. Otwieram się na przypływ dużej gotówki. Otwieram się na wygraną w lotto. Pozwalam sobie doświadczyć, jak to jest wygrać dużą sumę pieniędzy. W tak lekki, łatwy i prosty sposób. Jestem szczęściarzem, a szczęściarzom szczęście sprzyja. Przyciągam wygraną do siebie jak magnes. Każdy mój los wygrywa. Czuję radość i niedowierzanie, że tak łatwo jest wygrać. I głęboki oddech i sprawdź, co się pojawi w Twoim ciele, w Twoim umyśle i w Twoich emocjach. Zapraszam Cię do opukania drugiej rundki, punkt karate. Mimo że byłoby cudownie, gdybym wygrała w lotto albo w konkursie, jak wolisz. Ale nie jest cudownie, bo nigdy do tej pory nie wygrałam. Otwieram się na zmiany. Mimo że do tej pory niczego nie wygrałam, czuję rozczarowanie, zniechęcenie. Akceptuję to, co czuję. Mimo że byłoby wspaniale, gdybym wygrała milion w lotto, ale nie jest wspaniale, bo nigdy do tej pory nie wygrałam. Czuję opór przed wygraną. To by było zbyt piękne, zbyt łatwe, zbyt przyjemne i mogłoby mi się poprzewracać w głowie.
Otwieram się teraz na zmiany i zapraszam duże wygrane do mojego życia. Punkt brew. Byłoby cudownie, gdybym wygrała milion w lotto. Ale nie jest cudownie, bo do tej pory nigdy nie wygrałam. Tracę nadzieję, że kiedykolwiek wygram. Gdy skreślam los, to od razu skazuję go na porażkę i niepowodzenie. Zastanawiam się, po co w ogóle to robię i tracę na to pieniądze, skoro i tak przecież nie wygram. Czuję rozczarowanie, czuję zniechęcenie, czuję opór przed wygraną. Bo gdybym wygrała milion, to byłoby zbyt pięknie. Byłoby za łatwo i za dobrze. A mi przecież nie może być za dobrze. Jeszcze mogłoby mi się poprzewracać w głowie. A co jeśli jednak nie? A co jeśli to tylko moje fałszywe założenia? Uwalniam opór przed wygraną. Uwalniam potrzebę, by tracić nadzieję. Uwalniam potrzebę, by już na starcie przewidywać porażkę. Uwalniam potrzebę, by cokolwiek tracić. Uwalniam opór przed tym, aby było mi zbyt dobrze. Bo to dobrze, gdy jest mi zbyt dobrze. Od tej pory każdy mój los wygrywa i to jest cudowne. Zapraszam do mojego życia duże wygrane i pozwalam sobie doświadczyć, jak to jest mieć milion złotych na koncie. Głęboki oddech i sprawdź, co się pojawiło w Twoim ciele, w Twoich, w Twoim umyśle, w Twoich emocjach. Jeśli masz potrzebę, zastosuj akceptujące E F T na te aspekty. Zapraszam Cię również do opukania rundek z dnia drugiego.